Chciałem cię jeszcze zapytać o Roberta Karasia. Ostatnio nazwisko chyba numer jeden w polskich mediach. To, co się wokół niego dzieje. Jak ty jako sportowiec, jako sportowiec sportów walki podchodzisz do tego, co się wydarzyło, bo też jesteście zawodnikami jednej organizacji.
To znaczy tak, no mówię, ja Roberta osobiście znam, lubię i bardzo szanuję i szanuję go za wyniki sportowe, chociaż na pewno y, teraz ta wpadka delikatnie y, popsuje, że tak powiem, jego legendę, chociaż y, tak jak sam, sam Robert powiedział, mojej legendzie nie zależy, bo on to lubi, bo to kocha. Wpadka, mm, no chyba jest jasna, tak, no przyznał się, y, że wziął środki, więc tutaj nie ma co dyskutować. Y, Mówię, no co y, powiedziałem w rozmowie z Robertem, bo się widzieliśmy parę dni temu na Cage'u, no to y, że faktycznie kilka rzeczy jakby mi się nie spinało w tej pierwszym oświadczeniu, a drugim, on wytłumaczył mi, o co chodziło i faktycznie po prostu pod wpływem emocji człowiek używa różnych y, związków y, y, frazeologicznych i wyrazów, których potem może do końca nie ma na myśli. Y, no i o to się zapytałem, wytłumaczył mi to i rozumiem. No, no co, no trzeba żyć dalej i... Ciężko powiedzieć, że się nie przejmować, tak, no bo jakby wpadka dopingowa to jest coś, co, co jest raczej dość bolesną e, sprawą dla sportowców. No ale co, no.
Okej, a możesz mi powiedzieć, co ci się nie zgadzało w y, tych pierwszych słowach Roberta Karasia, a później w tych kolejnych oświadczeniach?
No w pierwszym powiedział bodajże, że nie, nie zażywał dopingu, a w drugim powiedział, że zażywał, więc jakby to jest jedna z głównych, z mój, jedna z ważniejszych rzeczy w, tych, w tej wypowiedzi.
Też chyba dość bulwersującą sprawą jest to, że on powiedział, że wiedział, że bierze ten doping, że jakby chciał e, uniknąć tych problemów zdrowotnych przed walką w Fejmie, a to nie miało wpływu na, na te jego zawody, w których pobił rekord świata w dziesięciokrotnym Ironmanie. Ty kupujesz takie usprawiedliwienie?
To jest to, no, czy, czy kupuję to, że chciał się szybciej wyleczyć? Na pewno, na pewno. No, wie, dobrze, chyba wiemy o tym wszyscy w miarę dorośli ludzie, którzy żyją na tym świecie, że sterydy anaboliczne pomagają w regeneracji. No i to chyba tyle, tak?
Okej, a to jest y, powszechne w tym środowisku, że jakby w środowisku freak fighterów, w środowisku w ogóle y, sportów walki, wiemy, że te kontrole antydopingowe no nie są na takim poziomie jak w tym takim bardzo zawodowym sporcie, gdzie jest WADA, gdzie są inne organizacje, które to kontrolują. Czy to jest bardzo powszechne?
Ja ci powiem tak, jeszcze nigdy nie widziałem w szatni, żeby ktoś zażywał sterydy. Więc chyba aż tak powszechne nie jest. Chyba że tego się nie robi w szatniach, tak jak to pokazują w filmach. Tylko w gabinecie u szemranych gości, którzy rozpisują doping.